W dzisiejszym odcinku naszej serii Gdzie oni są? Tomek Wilczyński.
Niewidziane od wieków.
Gdzie on się ukrywał przez ostatnie lata?
Śledziłem Miguela. No, się spotkał z jakimś kolesiem, a teraz zapłacił innemu, żeby się rozebrał.
Oszust z planety.
Miguel na bank zdradza Marcela. A ja muszę zdobyć na to dowody, rozumiesz?
Nie ty, tylko my.
Ja nie będę się przyglądał temu, jak mój najbliższy przyjaciel pada ofiarą oszustwa.
Dość!
Wstyd.
Dookoła jest tylu fantastycznych facetów. Wychodzimy gdzieś dzisiaj.
Noc na kanapie.
Tak. A ty?
Plaża.
O. To wygrałeś. Idziemy.
Tym razem piątka przyjaciół wybiera się na wakacje do Grecji. Słońce, plaża, drinki, ale szybko zamiast relaksu pojawia się zagadka. Jeden z partnerów wzbudza podejrzenia. Czy to przypadkiem niesłynny oszust w przebraniu? Bohaterowie zamieniają się więc w domorosłych detektywów. Atutem tego filmu są piękne greckie krajobrazy, lekki klimat i kilka zabawnych scen, które mogą poprawić nastrój. Jednak cała historia jest przewidywalna, humor miejscami wymuszony, a kryminalna intryga przypomina raczej żart niż prawdziwe napięcie. Film chwilami wygląda jak pocztówka z wakacji, a nie pełnoprawna komedia romantyczna. Dlatego też zapewne nie trafił on do kina, tylko prosto na platformę streamingową.